Ja nie wiem, czy są zakłady bukmacherskie, czy w ogóle można obstawiać Ochmana, ale pewnie jeżeli są, to można na tym zarobić duże pieniądze, bo no, wszyscy mówią, że masz naprawdę duże szanse.
To zależy od osoby, czy oni chcą na mnie wstawiać jakieś pieniądze, ale no, ja bym akurat tego nie robił. <laughs> Ja nie wiem, I think betting's a bad idea, a w sumie to wszystko może się wydarzyć, dużo może się wydarzyć właśnie w Turynie.
Może ty po prostu jesteś bezcenny.
I no, spróbuję właśnie zrobić jak najlepiej, jak mogę i zobaczymy, ale co będzie, to będzie. Ja nie czuję, że ja muszę wygrać ani nic, po prostu chcę być zadowolony ze swojego występu i mam nadzieję, że ludziom to się spodoba.
Czy to, że będziesz reprezentował Polskę, że jedziesz na Eurowizję jako Polak, to dla ciebie coś, co jest spełnieniem pewnych marzeń?
No jak dla mnie to jest no, nowym doświadczeniem, takim pozytywnym, taka fajna szansa, żeby wejść na scenę i jak najlepiej siebie zaprezentować. Jestem zawsze otwarty na takie nowe doświadczenia i właśnie to jest taki kolejny krok. Nie chcę, żeby Eurowizja było taką ostatnią stacją dla mnie. Chcę już myślę o tym, co może być po, ale bardziej tak działam krok za krokiem.
Chcesz powiedzieć, że Polska to jest taki przystanek w karierze międzynarodowej? Taki no, przystanek, ale dobry przystanek.
Po prostu tam będę, tam gdzie będę miał najwięcej ilości obowiązków, żebym tylko po prostu czuł się spełniony w tym, co robię. I od tego tak naprawdę zależy. No i no w sumie to jest właśnie taki krok, ale odpowiada mi to, że jestem tu. Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem i że mogę właśnie tutaj działać. No i tak, zobaczymy, co będzie później, ale aktualnie odpowiada mi Polska. Tutaj mam najwięcej fanów i najwięcej obowiązków i sprawia mi to no, dużą przyjemność.
Radio Złote Przeboje.